Bogdan Mazurkiewicz, witam Państwa w kolejnym programie z telewizyjnymi archiwaliami. Lato w pełni, a to zawsze dobry czas na festyny. Tak było w dwa tysiące trzecim roku w Żeliszowie.
Gorące niedzielne popołudnie stanowiło dobrą oprawę dla prezentowanych na scenie hiszpańskich i greckich tańców. Gorące rytmy Hiszpanii to Margarita w wykonaniu dziesięciolatek. Szczególne zainteresowanie wzbudził grecki Zorba. Tu swoimi umiejętnościami mogli popisać się także chłopcy. Młodsi rzucili wszystko na jedną szalę i postanowili zmierzyć się z niełatwym polonezem. Można też było zobaczyć obowiązujące obecnie trendy w modzie. Ale festyn to nie tylko sceniczne występy. Bolesławieccy harcerze przygotowali sporo atrakcji pod namiotami, w tym precyzyjnie ustawiony tor przeszkód. Można było sobie zrobić zdjęcie z muminkami przy łodzi wikinga, pojeździć konno, a także wypróbować swoje szczęście na loterii. Umiejętność pracy w zespole tym razem przydała się w dość nietypowych warunkach. W przypadku piłowania na czas trzeba było rozsądnie rozłożyć siły. Nie zawiodły panie z koła gospodyń i mamy uczniów. Na brak wypieków nie można było narzekać. Nie zabrakło też pieczonego prosiaka.
Następny materiał dotyczył będzie castingu. To taki ogólny casting do czego by bądź. Sporo tego się niegdyś odbywało.
Gościem specjalnym castingu była Karolina Pachniewicz. Zapowiadany przyjazd Grzegorza Mielca i Magdy Rzemek odwołano. Karolina swą osobą promowała branie udziału w castingach. To właśnie tą drogą została ona wybrana do programu Big Brother i tak zdobyła sławę.
Ja brałam udział w takim, w taki, w taki, w takim programie, i, i bra, y, który naprawdę każda, wszyscy oglądali ten program, a ja brałam tylko w życiu tylko udział w tylko jednym castingu i od razu mi się tak udało. No, no i mój jeden casting zmienił moje życie bardzo.
Na równie wielkie szczęście liczyły zgromadzone w boku osoby.
I postanowiłam spróbować.
A masz nadzieję, że, że coś się zmieni teraz w twoim życiu?
No, aż tak wielkich nadziei nie wiążę z tym, ale myślę, że nie wiem, coś się może zdarzyć ciekawego.
Po prostu próbuję. No jest okazja, więc czemu, nie, czemu mam nie spróbować?
Ogólnie mówiąc, to akurat na ten casting nie liczę za bardzo, bo nie wiem, nie, nie słyszałam wcześniej o tej firmie i no nie jestem pewna co do niej, ale zobaczymy. Mam nadzieję.
No może jakaś przygoda będzie, zobaczymy.
Wszyscy uczestnicy castingu musieli przejść przez standardową procedurę: wypełnienie ankiety, dwa zdjęcia i rozmowa kwalifikacyjna.
Pytam, pytam się o marzenia, mm, jakieś szczególne talenty, czy już był jakiś kontakt ze sceną, kto tak naprawdę wpadł na pomysł, żeby tu przyjść, dlaczego, takie rzeczy.
Po wstępnej selekcji kolejna rozmowa i wyłonienie ośmiu do dziesięciu osób, z którymi zostanie nawiązana współpraca. Pozostali muszą jeszcze poczekać na swoją kolej. Natomiast dla tych, którzy przegapili bądź nie mieli odwagi przyjść na casting, mamy dobrą wiadomość.
Zapraszam również osoby, które, które nie przyszły tutaj do nas na casting, a, a chciałyby zaistnieć medialnie, do zgłoszenia się do naszej agencji. Spróbujemy coś, że tak powiem, zrobić, żeby, żeby je wypromować.
Czekanie w kolejce, zniecierpliwienie, stres. Kilku osobom opłaciło się przez to wszystko przejść, bowiem otwarły się dla nich drzwi, które dla wielu wciąż są zamknięte.
Castingów nie przeprowadza się w kompletowaniu uczestników młodzieżowych plenerów ceramicznych.
Kilkunastu tegorocznych uczestników pleneru pracuje nad mozaiką.
Na tej no, płycie gipsowej wyrywam, wyryłam wzór i miękką, miękką glinę położyłam na to i wywałkowałam. No i się odbiło takie.
Mozaika nie należy do najłatwiejszych form ceramicznych.
Niekiedy tak jest właśnie, że się wygina, za chude, za grube i w piecu może pęknąć.
Powstałe dotychczas prace to efekt kilkunastodniowych starań.
Ja zrobiłem zie- kulę ziemską, która, która jest podzielona na dwa kawałki i nazywa się mozaika. A tutaj mam resztę moich rzeczy. Tutaj taką miskę, którą się od- odciska. Tam są takie różne y, y, przykłady. Tutaj to jest niedawno zrobiona taka, nie wiadomo co to jest, ale, ale takie jakieś nie wiadomo co.
Tradycyjnie uczestnicy małego pleneru pracują na feriach i na wakacjach.
Bo to już jest taka tradycja, że luty i w czasie wakacji jesteśmy w fabryce. Też wykonywaliśmy te mozaiki, no i coś nam z tego już wyszło i próbujemy to dalej rozwinąć. Mam nadzieję, że teraz będą jeszcze ciekawsze, jeszcze ładniejsze, większe.
Tymczasem zrobienie nawet małej mozaiki jest sporym przedsięwzięciem, choć niektórzy mogą się już pochwalić całkiem niezłą kolekcją.
Ta praca przedstawia rajskie drzewo.
A ta druga to też twoja?
Tak, coś jest moja, to przedstawia Królowę Śniegu, tylko trochę jej tu nie widać. A to Pana Prąda.
Inni wskazują na wymierne korzyści, jakie daje sztuka.
Tą kaczkę dam dla mojej babci, a tego ptaka dla drugiej babci, a tą miskę dam dla cioci.
Pani wykonuje pracę manufakturową dla wszystkich.
Tak, tak. Muszę troszeczkę pomóc przy retuszowaniu, bo glina jest bardzo taka krucha i troszeczkę muszę, moja pomoc jest niezbędna.
Na zrealizowanie swoich pomysłów uczestnikom pleneru pozostało jeszcze kilkanaście dni.
Jest lato, więc może ktoś zechce zwrócić uwagę na porady co do opalania. Ale ten materiał cenniejszy jest ze względu na zdjęcia z odkrytych basenów, które zostały już zrównane z ziemią.
Wszyscy o tym wiedzą, ale nie wszyscy przestrzegają. Przede wszystkim należy dozować kąpiele słoneczne.
Należy dozować, opalać się ewentualnie po kilkanaście minut, a pozostałą część spędzać w jakimś miejscu zacienionym. Nie należy przebywać na słońcu zbyt długo i szczególnie nie eksponować się skóry na opalanie w godzinach, kiedy słońce jest naj, najintensywniejsze, czyli między tak godziną gdzieś jedenastą a godziną czternastą, piętnastą.
Konieczne jest też stosowanie kremów i olejków ochronnych. Natomiast gdy dojdzie już do oparzenia, w przypadku jedynie zaczerwienienia wystarczą okłady chłodzące, a gdy pojawią się bąble, konieczna jest wizyta u lekarza. Ogólnie trzeba pamiętać o tym, że opalanie jest coraz mniej zalecane.
Osobom starszym się w ogóle nie zaleca opalania. Tak samo i nie zaleca się opalania dzieciom. Jeśli chodzi o małe dzieci, najmniejsze dzieci, one w ogóle nie powinny przebywać. Powinny zawsze być, przebywać w miejscach zacienionych. Kąpiel w wodzie nie chroni, ta woda nie chroni przed oparzeniem. Należy ewentualnie wtedy małe dzieci ubrać w jakieś koszulki. Tak żeby po prostu ramionka, te części ciała odkryte jak ramiona, żeby po prostu nie były zbyt narażone po prostu na dużą ekspozycję.
W upalne dni nie trudno o odwodnienie organizmu. Jest prosty sposób, aby temu zapobiec.
Należy oczywiście zawsze pamiętać o tym, żeby uzupełniać płyny i wybierając się na wycieczkę gdzieś w plener, pamiętać o tym, o zabraniu ze sobą odpowiedniej ilości płynów. Powinna to być przede wszystkim, powinny być to płyny orzeźwiające. Nie może to być, nie mogą to być soki, które tylko i wyłącznie spowodują nadmierne pragnienie.
Te znane sposoby korzystania ze słońca pozwalają na uniknięcie nieprzespanych nocy z powodu piekącej skóry. Czasem warto trochę poczekać na tę piękną opaleniznę.
Jak było widać, baseny przyciągały w czasach swojej świetności tłumy. Jak będzie z nowym obiektem, który tam powstaje? Było o młodzieżowym plenerze ceramicznym, to teraz o tym dla profesjonalistów.
Plener organizowany jest nieprzerwanie od trzydziestu dziewięciu lat. Od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego zyskał rangę międzynarodową i ściąga do Bolesławca artystów z różnych części kraju, Europy i świata. W tym roku poza Polakami wezmą w nim udział artyści z Argentyny, Holandii, Kazachstanu, Ukrainy, Czech i Słowacji. Uczestnikami pleneru będą też dwaj bolesławianie, Bronisław Wolanin i Czesław Matyjewicz.
Kiedyś te plenery były jeszcze większe, do trzydziestu osób, ale to jest wszystko uzależnione od tego, ile zakłady są w stanie wchłonąć, że tak powiem. No w tej chwili dwadzieścia jeden osób to jest to maksimum w tej chwili w tym roku, kiedy Że zakłady wyraziły zgodę na przyjęcie tyle osób.
Ścisłe powiązanie działań artystycznych z lokalnym przemysłem ceramicznym uzależnia plener od uprzejmości właścicieli bolesławieckich zakładów ceramicznych. W tym roku na udostępnienie artystom warsztatów zgodziła się Ceramika Artystyczna, Zakłady Ceramiczne Bolesławiec, Fabryka Naczyń Kamionkowych Manufaktura oraz Klinkiernia Ołdrzychów.
Jakie korzyści? No, wydaje mi się, że pierwszą korzyścią jest to, że udało się miastu utrzymać tak długo imprezę, która jest jedyną imprezą w Polsce, która ma taki ciąg trwania. trzydzieści dziewięć lat.
Nie do przecenienia jest również aspekt promocyjny dla miasta pleneru ceramicznego. Poza kojarzeniem Bolesławca z ceramiką stempelkową, znani jesteśmy w kraju i na świecie z organizowania działań artystycznych związanych z tworzywami ceramicznymi. Po każdym plenerze organizowane są poplenerowe wystawy.
Przychodzi dużo osób związanych zarówno ze światem polityki, jak i światem sztuki. Bolesławiec dzięki temu jest widoczny. Był widoczny w Boles- we Wrocławiu, był widoczny w Poznaniu. Mieliśmy też możliwość uczestniczyć i pokazywać pewne materiały plenerowe w różnych miejscach i wszędzie to się spotykało z dużym uznaniem, a katalogi to praktycznie były rozrywane. Czyli jest to coś, co wyróżnia nasze miasto i myślę, że to jest ten główny atut tego pleneru, już nie mówiąc o tym, że artyści też zostawiają swoje prace.
Już w tej chwili mamy zaklepywane wystawy nad, po tym plenerze, czyli też na dwa tysiące czwarty rok, bo to z takim wyprzedzeniem. Również za, za, za już się załatwiam wystawę na dwa tysiące piąty rok w Muzeach Narodowych. To prawdopodobnie będzie Poznań i, i Wrocław. To są naprawdę placówki, a w tym roku po tym plenerze będziemy mieli piękny obiekt, ratusz wrocławski, jeśli chodzi o Wrocław, i wspaniałą galerię na Górnym Śląsku w Chorzowie, która jest ten. Staram się, robię poczynania, żeby w Krakowie jeszcze później pojechała.
Pierwsza wystawa poplenerowa planowana jest na grudzień. Jest to związane między innymi z procesem technologicznym wypalania tworzywa ceramicznego, który w zakładach trwa jeszcze przez całą jesień oraz z przygotowaniem katalogu wystawy.
Jest katalog, zaczyna się, robi się wystawę pierwszą.
Termin pleneru ceramicznego tradycyjnie już łączy się z terminem Święta Ceramiki, które w tym roku odbywać się będzie od dwudziestego drugiego do dwudziestego czwartego sierpnia.
Uczestnicy Międzynarodowego Pleneru biorą udział w Święcie Ceramiki i są to podobające się naszym mieszkańcom, przynoszące również wiele wrażeń happeningi artystyczne. W tym roku również przewidujemy taki happening. Zapraszamy do jego obejrzenia w czasie drugiego dnia Święta Ceramiki, a więc w sobotę między godziną siedemnastą a dziewiętnastą do rynku.
Mieszkańcy będą więc mieli możliwość zobaczyć artystów przy pracy i skorzystać z możliwości bezpośrednich rozmów z nimi.
Breakdance nadal ma w Bolesławcu zwolenników, którzy ćwiczą go na warsztatach tanecznych. Ale niegdyś bolesławianie zyskiwali w nim umiejętności naprawdę na wysokim poziomie.
Niektórzy przychodzą po to, by potańczyć, inni po to, by się nauczyć. I jednym i drugim podoba się połamany taniec.
Zaczęło mi się, spodobało mi się to po prostu. Gdzieś kiedyś zobaczyłem dawno temu na dyskotece, jak ktoś coś tam robił, jakiś kręcił się jakoś tam, coś próbował i tak jakoś zaczęło mi się to podobać po prostu. I stwierdziłem, że to jest to, co chcę robić.
Ale chcieć to nie wszystko, żeby dojść do sprawności, jaką prezentuje Jason, potrzeba sporo pracy. Wiedzą o tym ci, którzy uczą się pierwszych kroków tańca, tak jak Michał.
Mi się podoba, bardzo fajne, tylko że trochę trudne. I no, trzeba być bardzo wytrenowanym, bardzo wygimnastykowanym. Silnym i wytrwałym właśnie, bo e, niektóre elementy potrzebują siły.
Radek zdążył się już o tym przekonać. Na podwórku trenuje od dwóch lat. Na warsztaty przyszedł, by podpatrzyć starszych kolegów.
Są to warsztaty taneczne dla wszystkich dzieci, które nie mają zajęcia, nie, nigdzie nie wyjechały na wakacje i tutaj mogą przyjść do nas, do Bolesławieckiego Ośrodka Kultury, spędzić miło z nami czas.
Co proponują A P S B C Breakers?
Powery, style, no, popping, locking albo elektro. To zależy, kto co lubi, każdy sobie ćwiczy to, co wybierze.
Wybór nie jest prosty, szczególnie dla początkujących. Dla zaawansowanych pozostaje tylko zadbać o bezpieczeństwo.
Różnego rodzaju, nie wiem, ochraniacze zabezpieczające przed potłuczeniami, kontuzjami, bandaże.
W sumie to czapki sami robimy do kręcenia się na głowie. Siatkę doszywamy albo coś pod siatkę, żeby nie bolało.
Jeszcze do czternastego sierpnia chętni mogą sprawdzić się w połamanym tańcu. Breakdance od godziny dwunastej do czternastej, wcześniej, bo od dziesiątej hip-hop.
Pani Kasia nadal przekazuje młodym bolesławianom umiejętności breakdance'owe. A teraz o imprezie, która praktycznie stanowi już tylko przeszłość w Bolesławcu.
Najwięcej emocji budzi nadal sprawa koncertu finałowego Bluesa nad Bobrem. Wykładowcy warsztatów przychylają się do opinii, że koncertowi takiemu nie służy teren ośrodka wodno-sportowego przy ulicy Spacerowej.
Bez względu na e, artystów, którzy będą występować, po prostu to miejsce nie tworzy dobrego ambience dla sztuki. I to jest cały sekret tego.
Koncert bluesowy, który odbędzie się trzydziestego czerwca, odbędzie się jednak w tym miejscu. Jest to spowodowane między innymi sprawą trudności w przystosowaniu do tego celu jakiegokolwiek innego miejsca.
Ja nie widzę innego miejsca dla organizacji tej, tego typu imprezy. Jednocześnie mogę, możemy spróbować, może po tych dwóch latach się troszeczkę e, zmieni, bo to też jest ważne, to jaka przyjdzie publiczność, prawda, jak ludzie będą to odbierać.
Sierpniowy koncert z pewnością przyniesie odpowiedź na pytanie, czy teoretycznie niesprzyjające koncertom miejsce pozwoli na stworzenie dobrej atmosfery.
Wśród osób związanych z festiwalem ciągle żywy jest jednak pomysł restauracji Amfiteatru nad Bobrem.
Jeśli jest ta nadzieja na jednak modernizację, odbudowę tego amfiteatru, to wtedy, tak jak mówię, jest to mniej bolesne, a to, że się koncerty odbywają, że się koncerty będzie, to bardzo dobrze.
Podczas spotkania rozmawiano też o innych problemach organizacyjnych. Organizatorzy podzielili się obawami dotyczącymi bazy noclegowej przyszłego festiwalu. Piotr Roman zobowiązał się wyjaśnić sprawę związaną z prawdopodobnym zagrożeniem dalszego istnienia bursy szkolnej przy ulicy Ogrodowej, w której corocznie kwaterują warsztatowicze.
Za dużo może było sprzecznych oczekiwań co do tej imprezy, żeby mogła przetrwać w tej swojej pełnej formie, jaka święciła triumfy w latach dziewięćdziesiątych poprzedniego wieku. To teraz coś o śmieciach, a konkretnie o pojemnikach na nie.
Już wiemy na pewno, że segregowane odpady będziemy wrzucać do dokładnie takich pojemników. Ich większa ilość ma pojawić się w Bolesławcu już w październiku. Potem sukcesywnie będą dostawiane. Łącznie pojemników do segregacji o podstawie okrągłej i kwadratowej ma być sześćset. To zakłada podpisana dziś umowa. Dodatkowo producent dostarczy trzydzieści dwa tysiące worków oraz ponad dwieście dwadzieścia plastikowych pojemników. Za to wszystko gmina zapłaci blisko osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Producent gwarantuje, że pojemniki są bezpieczne.
Te zabezpieczenia polegają na ukształtowaniu tak otworu wrzutowego, żeby dzieciaki nie mogły na przykład dostać się do środka. Bo kończy się taka zabawa tym, że dzieciak pozostaje w pojemniku, a reszta jego kolesi po prostu zbiegnie, no bo się przestraszy tego, co się stało. No i zaczynają się kłopoty.
Pojemniki w kształcie iglo pojawiły się po raz pierwszy w Niemczech w połowie lat osiemdziesiątych. Jak twierdzą producenci, jest to pierwszy, ale najbardziej trafiony kształt dla tego typu pojemników. Od tamtej pory, mimo różnych pomysłów, nie udało się wymyśleć lepszej formy.
Stały się synonimem recyklingu i obojętnie gdzie kto jest, jak widzi taki pojemnik w tej chwili, to właściwie nie czyta, na co on jest. Wiadomo, że zielony jest na szkło, niebieski jest na papier, że żółty lub czerwony jest na plastik.
Na dobre segregacja odpadów ma ruszyć w Bolesławcu w kwietniu przyszłego roku. Jak twierdzi dyrektor do spraw inwestycji Miejskiego Zakładu Gospodarki Komunalnej Władysław Bakalarz, edukacja w zakresie selekcji odpadów na razie dotyczy głównie dzieci i młodzieży. We wrześniu mają się pojawić broszury informujące o sposobie segregacji.
Aż zaskakujące jest to, że to już tak długo segregujemy w mieście odpady. No ale niestety nadal nie wszyscy się do tego przykładają. A teraz robimy czasową woltę i przenosimy się do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. I takie wspomnienie pani Marii, którą odnalazła wówczas Kasia Biegasiewicz.
Pani Maria niechętnie opowiada o swoim życiu. Ubolewa, że losy potoczyły się niezbyt szczęśliwie. Wspomina młodość, ale nie żałuje pozostawionych na wschodzie ziemi i domu. Tam doświadczyła tak wielkiego niepokoju, że jeszcze dziś, gdy zasypia, widzi wojenne obrazy.
Tak było. Pani jest z, z mężem, nie? Te bandyty, jak podlecieli, to nie zostawili, nie mówią, że to fajnie, nie fajnie. Tylko lub, lub, lub i że. No ja mała dwoje dzieci. Dwa chłopaki, jeden gdzieś tam na śmietniku siedzi, może zamarznie, nie знаю. A jeden tu mam pod trójką, Głowacki. Той Głowacki, той Głowacki, tam той же umarł Głowacki. To było Głowackich tu dużo.
Przywiozła stamtąd obrazy i figury Matki Boskiej Jezusa. Wcześniej wieszała je w pierwszym, tutaj na ziemiach zachodnich, domu w Bożejowicach. Życie tam było spokojne i szczęśliwe. Bardzo żałuje decyzji o sprzedaniu domu.
Ma, ja mała tam wygody bardzo dużo. Dwa, dwa te woda, dwa, to, nad, takie duże, tu, tu tak, tu my idziemy, tu jedni schody, a tu drugi, drugi, trzeci schod, tak samo jak tu. Było cztery, cztery tam pokoi na, na górze, a dwa, a dwa w, do, w dole, bo tak. Tak Niemcy mieli i tak mają. Mhm. I tak stoi do dziś to mieszkanie. Durna, ale przyjechali, a przedaj, na co tobie to, tak będzie się martwić, to polem, tu, tu, tu sianem, tu, tu, tu tym, to tym. Jakiś, jaka, o nie, ja nie przedam. A stary poszedł i przedał.
Do małego mieszkanka na Wybickiego ze wspólną ubikacją na piętrze już się przyzwyczaiła, ale coraz trudniej pokonuje schody na drugie piętro. Chciałaby zamienić je na mieszkanie parterowe, choć ma osiemdziesiąt dziewięć lat, gotuje i sprząta. Węgiel i drewno na opał przynosi syn, który opiekuje się schorowaną matką. Pani Maria mówi, że jak już wszyscy odchodzą, pozostaje Najświętsza Panienka. Wiara w Boga zawsze pomaga jej przetrwać trudne chwile.
Tak mi Pan Bóg dopomoże i tak буде. Do tej pory dopomaga.
Kasy chorych. Było niegdyś coś takiego. Oto materiał o ciężkich doświadczeniach ich tworzenia.
Od czwartego stycznia przychodnie pracują w nowym systemie w godzinach od siódmej trzydzieści do osiemnastej trzydzieści z czterogodzinną popołudniową przerwą i w specyficznych warunkach. Kolejki ustawiają się od samego rana. Przyczyna: wybór lekarza prowadzącego.
W zasadzie ludzi jest cały czas y, dużo. Każdy myśli, że zabraknie miejsca, dlatego po prostu wszyscy chcą naraz. A zapisujemy prawdopodobnie aż do końca marca te, do lekarzy. Z tym, że
A jest taka możliwość, że zabraknie?
jest możliwość, teoretycznie jest.
Niektórzy lekarze są bliscy zebrania kompletu pacjentów. O tym, czy przyjąć więcej niż dwa i pół tysiąca pacjentów, decyduje lekarz. Kasa chorych przelewa dla lekarza na każdego pacjenta osiemdziesiąt złotych. Dodatkowo na skierowania do specjalistów trzydzieści złotych.
Ma nie zabraknąć miejsca do lekarza, z tym, że do konkretnego, no każdy wiadomo ma jakiś limit.
Jeżeli limit zostanie wykorzystany, do wyboru będziemy mieli tylko tych lekarzy, którzy dysponować będą wolnymi miejscami. Obecnie w Bolesławcu wybieramy spośród siedemnastu lekarzy. Dziś, aby wypełnić wszystkie formalności związane z wyborem lekarza, musimy zarezerwować co najmniej jeden pełny dzień. Tutaj się stoi po deklarację, po drugi.
Tak. Tak. Tutaj. Po drugie.
Długo pan stoi?
No już jakieś z pół godziny.
I jak pan myśli, ile jeszcze poczeka pan?
No myślę, że chyba do dwunastej, bo tam jest wywieszka, że tylko do dwunastej przyjmują, a potem przerwa i po przerwie znów, że chyba do dwunastej nie załatwię. Bardzo wolno idzie.
Aby oddać wypełnione deklaracje, trzeba stanąć w osobnej kolejce.
Nie patrzyłam na zegarek, ale krótko nie stoję.
Gorsze jest to, że trzeba najpierw pobrać, odstać swoje, później złożyć. To jest paranoja, to, to jest nie do wytrzymania, co tu się dzieje. To.
A pan, ro- państwo robią to dzisiaj wszystko?
Tak, bo byliśmy już drugi raz, jesteśmy, już raz byliśmy, żeśmy się nie dostali, no już było za późno.
Czyli od pół do ósmej. Ile panu potrzeba było czasu, żeby załatwić wszystko?
No w sumie to trzeci dzień dzisiaj jestem już.
Niecierpliwią się ci wszyscy, którzy z racji wykonywanego zawodu pod koniec ubiegłego roku zadeklarowali przystąpienie do tak zwanej branżowej kasy chorych dla służb mundurowych, także inwalidzi wojenni.
I do dnia dzisiejszego nie mam żadnych wiadomości, czy zostałem przyjęty do tej kasy, czy nie zostałem przyjęty. I dzisiaj pytam się w administracji wojskowej, również nic nie wiedzą, czy zostaliśmy przyjęci, czy nie.
Czyli będzie pan wybierał lekarzy z tej kasy?
Prawdopodobnie tak.
Możliwe, że już niebawem do siedemnastki dotychczasowych lekarzy pierwszego kontaktu dołączy kolejny. Zapotrzebowanie jest na internistów. Wśród lekarzy pierwszego kontaktu jest trzech lekarzy rodzinnych, którzy odbyli wymagany staż. Dwóch leczyć będzie w przychodni przy ulicy Starzyńskiego i jeden przy ulicy Gałczyńskiego.
To na koniec sportowy temat, a konkretnie chodzi o klubowe rozgrywki w koszykówce.
W sobotnie przedpołudnie kadetki Bolesławi Zielone Stroje podejmowały Odrę Wrocław. Początek spotkania był dla nas bardzo udany, nasz zespół uzyskał kilkupunktową przewagę i utrzymał ją do przerwy, wygrywając trzydzieści cztery dwadzieścia osiem. Sztuka ta niestety nie udała się w drugiej części gry. Słaba skuteczność gospodyń i bardzo agresywna obrona gości spowodowała utratę przewagi i w efekcie końcowym porażkę pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt dziewięć. Bardzo udany występ przeciwko Górnikowi Wałbrzych zanotowali najmłodsi gracze naszego klubu. Pomimo słabszych warunków fizycznych dzielnie stawili czoło rywalom, prowadząc niemal przez cały przebieg meczu. Choć w końcówce wynik głównie oscylował wokół remisu, a nawet przegrywaliśmy przez krótką chwilę, to jednak całe spotkanie zakończyło się naszym zwycięstwem czterdzieści osiem czterdzieści trzy. Po trzynaście punktów dla Bolesławian zdobyli w tym meczu Kornel Induła i Krzysztof Wiatr. Prawdziwy horror to spotkanie juniorów Bolesławi Żółte Stroje i Górnika Wałbrzych. Mecz miał szalenie zacięty, a momentami nawet niesportowy przebieg. Nasi gracze zaczęli spotkanie bardzo dobrze, uzyskując nawet w dziesiątej minucie dziesięć punktów przewagi. Końcówka pierwszej połowy należy jednak do gości i na przerwę schodzimy prowadząc czterdzieści trzy czterdzieści. Drugie dwadzieścia minut stanowi, stanowi niemalże kopię pierwszej połowy, z tą różnicą, że na trzy sekundy przed końcową syreną Wałbrzyszanie doprowadzają do remisu. Losy meczu mógł jeszcze rozstrzygnąć Artur Kubicz, lecz niestety nie trafił żadnego z dwóch rzutów wolnych. W dogrywce prowadzimy już dziewięćdziesiąt jeden osiemdziesiąt pięć, po raz kolejny jednak przyjezdni szarżują w końcówce. Tym razem zabrakło czasu i mecz kończy się naszym zwycięstwem dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dwa.
Oglądanie naszego programu z archiwaliami nie wiąże się z żadnym zwyciężaniem, ale możemy umówić się na remis między naszą redakcją a oglądającymi ten program. Przynajmniej do kolejnego odcinka, na który zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.